Kolejny rok, kiedy biorę udział w akcji Skraperek Skrapu, Skrapu dla WOŚP. Przygotowałam kolejne prace. Tym razem są to trzy komplety kartek i albumów i jeszcze jakiś dodatek do każdej pracy. Każda praca jest w innym charakterze, ale każda praca myślę, że jest ciekawa. Prace te, które dzisiaj Wam zaprezentuję, będzie można wylicytować wtedy, kiedy ruszą już te licytacje dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, właśnie w ramach Skrapu, Skrapu dla WOŚP. Linki do poszczególnych aukcji, gdzie można będzie wylicytować moje prace, będą w opisie. Zachęcam Was do licytowania prac moich i moich koleżanek, które razem ze mną biorą udział w tej akcji. I co jeszcze? No, zapraszam Was do tego, żebyście sobie bardziej szczegółowo obejrzeli prace, które przygotowałam w tym roku. Dobra, zaczniemy od pracy numer 1. Komplet w takich szarościach. Tu mamy przepiękną świeczkę zapachową o cudownym zapachu kwiatu bawełny. Do tego jest prosta kartka, tylko z logiem akcji, czyli serduszkiem, które zaprojektowała Marta Panako. Nie ma jeszcze faksymilek. Ja nagrywam te filmy dość wcześnie, jeszcze zanim będzie wszystko dostępne. Faksymilki, gdzie będzie umieszczona data finału, jeszcze ich nie ma, więc no niestety będą doklejone w późniejszym terminie. I tak się prezentuje praca numer 1, czyli albumik folio. Album folio jest ten akurat konkretny, jest wielkości około 16 na 16 cm. Pomieści zdjęcia formatu 9 na 15, 10, 9 na 13, 10 na 15 i bodajże połowę formatu 10 na 15, czyli 7,5 na 10. Nie liczyłam, ile pomieści zdjęć, całkiem sporo. Zresztą większość moich albumów i moich prac pomieści tych zdjęć dużo więcej niż jest przewidziane, o tak, ponieważ są kieszenie i różne ukryte schowki. Albumik otwiera się na dwa. Strony, części są bliźniaczo podobne. Nie są takie same, ale są podobne. I tutaj tak, wyciągamy za wstążeczkę podwójną matę na zdjęcia. Mata jest oklejona tylko ze strony zewnętrznej, żeby nie dokładać grubości, ponieważ ona jest tutaj umieszczona w takiej dość wąskiej kieszonce. O. I po drugiej stronie też za wstążeczkę pociągamy kolejną matę, która wygląda identycznie. I teraz tak, strona lewa, otwieramy klapkę, wyciągamy z kieszeni matę na zdjęcia, a raczej jest to książeczka, która jest przygotowana na zdjęcia formatu 9 na 13.
Chowamy. No, mieści się. Zamykana na magnes. Otwieramy w bok. I tutaj mamy wodospad, który pomieści nam kilka zdjęć. Całkiem sporo. Jeżeli zdjęcia przykleimy z dwóch stron, no to tych zdjęć pomieści się całkiem, całkiem sporo. I to całość jeszcze otwieramy i mamy dwie kieszenie. Głębsza pomieści zdjęcia formatu 9 na 13. Oczywiście tych zdjęć mieści się tutaj więcej. Ja przygotowałam miejsce tylko na 4 zdjęcia. I płytsza pomieści nam zdjęcia 7,5 na 10. Zamykamy. Część druga jest bardzo, bardzo podobna, jednak różni się trochę. Czyli znowu otwieramy klapkę, z kieszeni wyciągamy matę na zdjęcia, która jest przygotowana właśnie na zdjęcia formatu 9 na 13. Musi wejść głęboko. Zamykamy, otwieramy w bok, otwieramy do góry, otwieramy na dół i tutaj mamy miejsce na kilka zdjęć, ale to jest także belly band, za którym mamy umieszczone zdjęcia maty na zdjęcia formatu 9 na 13. I tą całą stronę otwieramy jeszcze w bok. I tak jak na poprzedniej stronie mamy dwie kieszenie, płytsza pomieści zdjęcia 7,5 <clears throat> na 10 i głębsza pomieści zdjęcia formatu 9 na 13. Tak się prezentuje praca numer 1. Kartkę sobie włożę od razu tutaj. I teraz tak, praca numer 2. Praca w zupełnie odmiennym charakterze, takim męskim, wykonana z papierów od Scrapboysów. I znowu karteczka przygotowana z elementów do wycinania, wyklejona z dwóch stron, wytuszowana. Do kompletu dołączam Traveler Notes, który kupiłam. Nie jest zrobiony przeze mnie, jest kupiony, kupiłam go w Teddy. Pomieści 3 notesy. Tutaj mamy kieszeń, taką zamykaną kopertę. Z tyłu jest tutaj kieszonka. 3 wkłady kropkowy w linię i taką bardzo drobną kratkę. Co mi się podoba w tym notesie, że te kartki nie są białe, tylko one są takie ciemne i do męskiej pracy, czy dla pana jakiegoś będą stanowiły całkiem fajny zestaw. Co jeszcze jest fajne w tym notesie, że on w środku jest taki, wiecie, milusi, tak jak gdyby wyłożony takim, Boże kochany, jak to powiedzieć, zamszem, o tak. A od zewnątrz wygląda na washi papę. To jest <clears throat> Traveler Notes i album folio, wielkość grzbiet bodajże ma 1,5 cm, czyli jakieś 3 cm grzbiet. Wielkość stron jest oczywiście dopasowana, jest mniejsza od okładki i ona ma jakieś 16,5 cm na 22 cm okładka. Strony są odrobinę mniejsze. I znowu, jak to jest w albumach folio, otwieramy całość.
Część po lewej stronie mamy narożne kieszenie, z której wyjmujemy maty na zdjęcia formatu 9 na 13 i głęboka kieszeń pionowa, w której mamy matę na zdjęcia formatu 10 na 15. Otwieramy do boku. Tutaj mamy miejsce na zdjęcie formatu 10 na 15. Dwa miejsca na zdjęcia 9 na 13. Elementy są podklejone tutaj w taki sposób, żeby można było tutaj coś pod nie, tutaj widzicie, podłożyć. O. Otwieramy dalej. Tak się prezentuje strona. Miejsce layoutowe na zdjęcie. Tutaj też element jest podklejony w taki sposób, żeby można było coś podłożyć. I tu mamy taką niby kopertę. Otwieramy. Można przykleić zdjęcie, można zostawić do ozdoby, można przykleić w ten sposób zdjęcie, żeby nie zakrywać tutaj ptaszka. I tutaj mamy na klapce tej dolnej mamy belly band, w którym mieszczą się dwie maty na zdjęcia połowy formatu 10 na 15, czyli 7,5 na 10. O, kot mi się rozmiałczał. Zamykamy. Tę część otwieramy w bok. Tutaj otwieramy, wyjmujemy matę z belly bandu, otwieramy. Kreatywne takie zamknięcie. Tak się prezentuje ta strona. I otwieramy znowu w bok. I tutaj mamy tak, dwie kieszenie narożne, w których mieszczą się maty formatu 10 na 9 na 13. Wróć. Ale oczywiście są one na tyle duże, że pomieści się tak, że to jest zdjęcie 10 na 15 albo mniejsze. I są na tyle duże, że tutaj się też pomieści więcej. I duża kieszeń pozioma, w której ja umieściłam dwie maty na zdjęcia formatu 10 na 15. Ale tutaj też można pomieścić coś więcej, ponieważ tutaj tej przestrzeni na zdjęcia jest dużo, dużo więcej. I teraz część prawa. Otwieramy i mamy taką kreatywną kopertę. Nie umieszczałam tutaj żadnych mat na zdjęcia, ponieważ możemy umieścić tutaj zdjęcia luzem. Czasem mamy takie zdjęcia, które nie bardzo wiemy, gdzie przykleić, a chcemy, żeby one tutaj były. Więc to jest właśnie takie miejsce na zdjęcia luzem. Otwieramy w bok. I tutaj mamy belly band, w którym też umieściłam dwie maty na zdjęcia formatu 10 na 15. Miejsce na zdjęcie layoutowe. Otwieramy w bok. Podobnie jak wcześniej, czyli dwa miejsca na zdjęcia formatu 9 na 13, pod które możemy tutaj umieścić. Jak wcześniej też jest belly band, przygotowana mata na zdjęcia, która zamyka mi, ale ruszyłam wami. Statyw mam pod samą ręką. Otwieramy w ten sposób i otwieramy w ten sposób. Tutaj mamy miejsce na zdjęcie. Tutaj mamy belly band i za belly bandem są umieszczone dwie maty na zdjęcia formatu 10 na 15. Tak się prezentuje ta praca.
Dla mężczyzny, dla chłopaka, dla ojca, taty, dziadka, wujka i tym podobnych, i tym podobnych. O, nie, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Tak. Umieszczę kartkę, żeby mi się tutaj nigdzie nie uciekła. I ostatnia praca w takim letnim, wakacyjnym klimacie. Tutaj też jest zapakowana świeczka odstraszająca komary. Cytrynowy zapach odstraszający komary. Znowu kartka, też przygotowana z papierów, które użyłam do pracy. Tym razem albumik jest podobnych formatów, czyli 15 na 21. Strony są odpowiednio mniejsze. Trzy karty, pomieści trochę zdjęć. Tak się prezentuje. Papiery tym razem z piątku 13. Ten szary album też jest z piątek 13. Ten szary też jest piątek 13, Love in Bloom, czy jakoś tak ta kolekcja. Starsza, starsza kolekcja, ta też jest jedna ze starszych kolekcji. I tak się prezentuje album w takich soczystych, wakacyjnych, żółtych i zielonych kolorach. Miejsce na zdjęcia, pionowa kieszeń, która pomieści nam maty na zdjęcia. Kolejne miejsce to jest kolejne maty. Tu mamy mata i tu jest bodajże książeczka na zdjęcia. I te maty nam tutaj zamykają klapkę, która jest raczej kopertę, w której jest kolejna mata na zdjęcia. Przygotowana w ten sposób. Wszystkie elementy są podklejone w taki sposób, żeby można było coś pod nie podłożyć. I wszystkie strony prezentują się w identyczny sposób. Kolejna strona. Tu możemy przykleić zdjęcie, możemy zostawić tak jak jest, wiecie, fajna ilustracja. Szkoda przykrywać zdjęcie. I tutaj mamy taką półstronę, w którą pomieszczą nam się, przygotowane są już maty na zdjęcia. I tak jak wcześniej, czyli mamy, wyciągamy mata na zdjęcia mała, książeczka, otwieramy i wyciągamy dużą folder taki na zdjęcia. No. Zamyka się, włazi. Nie chce wejść. Ale spokojnie się to wszystko mieści. Zamykamy i zamykamy w ten sposób. I podobnie tak jak wcześniej. Tutaj widzicie, może się nam coś zmieścić. I kolejne. Prosty, wesoły, wesołe te kolory są tak żywe i tak kolorowe. Podoba mi się ta kolekcja. I znowu folder na kilka zdjęć.
Z przeznaczeniem raczej na takie, wiecie, wakacyjne, takie chill-outowe zdjęcia z takiego raczej letniego wypoczynku. I kolejna strona wygląda tak. I okładka wygląda identycznie jak część pierwsza, czyli kieszeń pionowa i trzy maty na zdjęcia. Tak się prezentuje ta praca. Tak się prezentują wszystkie moje prace. Tak się prezentują wszystkie moje trzy prace. I zapraszam Was do wzięcia udziału w licytacjach na szczytny cel. To na dzisiaj tyle i zapraszam Was w kolejnym moim <laughs> odcinku i kolejnych moich pracach. Na co Was serdecznie zapraszam. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się ciepło.